I witam ponownie w kolejnym odcinku bloga. Tym razem opowiem Wam o jednym z wyzwań, z jakim mierzymy się, wracając na łono Kościoła. Otóż jest nim pokłosie tego wszystkiego, co przydarzyło nam się wcześniej, gdy jeszcze funkcjonowaliśmy w sektach. Po prostu historia ciągnie się za nami i towarzyszą nam nieustające wspomnienia, które niestety nie są oderwane od rzeczywistości, lecz wpływają na naszą teraźniejszość. Bo jak napisał apostoł, i to jest święta prawda, że list do Galacjan, rozdział szósty, werset siódmy, nie błądźcie, Bóg się nie da z siebie naśmiewać, albowiem co człowiek sieje, to i żąć będzie. I nie da się ich ukryć, to znaczy tych wspomnień, zwłaszcza przed samym sobą, bo przecież przez bardzo wiele lat zasiewano nam coś w duszach. Więc jeśli był siew i to obfity, przeto musi być też i obfite żniwo. Dlatego tak sobie pomyślałem, ponieważ nie ma możliwości wspomnień ze swojego wnętrza wymazać i zrobić taki głęboki reset umysłu, żeby już było po problemie, skoro te wszystkie wydarzenia, które odbyły się na przestrzeni bardzo wielu lat życia, niezwykle głęboko wyryły się w naszej pamięci, prawie tak głęboko jak tekst przymierza napisany kiedyś palcem Bożym na tablicach kamiennych. A do tego jeszcze to obfite żniwo, wielkie konsekwencje błędów z przeszłości, które stale ponosimy. Więc skoro to jest niewykonalne i wspomnienia zostaną na zawsze, przez co człowiek nie przestaje konfrontować się z nimi, to proponuję ugryźć ten temat inaczej. Mianowicie wywlekę teraz swoją historię przed wami i obnażę ją jak Chrystusa przed ukrzyżowaniem, abyście sami zobaczyli, jak wielkie jest owo wyzwanie. Czy wspomnienia mogą być niebezpieczne? Czy mogą zawładnąć człowiekiem? Rzetelna lektura Tory przekonuje nas, że niestety tak. Pierwsza Księga Mojżeszowa, rozdział dziewiętnasty, wersety siedemnasty i dwudziesty szósty.
A gdy ich wyprowadzili poza miasto, rzekł jeden: ratuj się, bo chodzi o życie twoje. Nie oglądaj się za siebie i nie zatrzymuj się w całym tym okręgu. Uchodź w góry, abyś nie zginął. Lecz żona Lota obejrzała się za siebie i stała się słupem soli. To właśnie wspomnienia całkowicie zdominowały tą kobietę i wpłynęły na jej los. Wspomniana przeszłość pociągnęła żonę Lota z powrotem do śmiercionośnego środowiska, z którego przecież była z determinacją wyprowadzana, i to przez samych aniołów bożych. Ciekawe, co ona mogła sobie wtedy wspominać. Ciekawe, za czym aż tak bardzo zatęskniła. Może za figo-fago obyczajowością, z której słynęła tamta okolica. Coś jednak musiało się jej w obyczajowości tych zwyrodnialców podobać, skoro obejrzała się za siebie. A może już nie chciała dłużej być żoną Lota i uznała, że ta nowa rzeczywistość, w której się znalazła, jest za mało atrakcyjna w porównaniu ze złą, aczkolwiek barwną przeszłością. Jakkolwiek było, pewne jest, że nie kontrolowała już swoich wspomnień, natomiast one przejęły kontrolę nad nią. Tak więc złą przeszłość należy uznać za złą i nie szukać w niej niczego dobrego. Wystarczy, jeśli człowiek uświadomi sobie, że mając złą przeszłość, musi mieć się już teraz stale na baczności, a zwłaszcza wtedy, gdy ją wspomina. I dlatego właśnie pielgrzymka ludzi, którzy wyszli z sekt, aby wrócić na łono Kościoła, zawsze będzie różniła się od pielgrzymki tych, którzy nigdy z sektami nie mieli do czynienia. Bo każdemu synowi marnotrawnemu, jak ostatnio mówiłem, grozi podobny scenariusz do tego, jaki spełnił się w życiu żony Lota. I wielu owcom wychowanym przez wilki, tak jak myśmy też zostali wychowani, droga pańska może być nie po drodze. Podam przykład. Pamiętam pewną niewiastę, która przychodziła do zboru tylko wtedy, gdy w nim coś się działo. Tak ona to określiła. Więcej, ta istota nie miała żadnych skrupułów, aby publicznie w zgromadzeniu powiedzieć, że jej zdaniem przywództwo ma obowiązek w ten sposób zorganizować zbór, żeby było w nim tak, jak ona lubi. A jeśli w zborze nie będzie działo się nic ciekawego, według jej oceny, to ona zabierze się i pójdzie sobie do galerii handlowej. Taki mały szantażyk. Co to ma znaczyć, że w zborze nic się nie dzieje? A cóż niby miałoby się jeszcze dziać, oprócz tego, co znajdujemy w Biblii? Dzieje apostolskie, rozdział drugi, werset czterdziesty drugi.
I trwali w nauce apostolskiej i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Ale jak się dziwić kobiecie, skoro czytamy w innym miejscu Słowa Bożego, że nawet królowie, jednostki wybitne, zdolne pociągnąć całe armie, całe narody za sobą, dali się zwieść duchom nieczystym i to nie jakimś nadzwyczajnym, lecz podobnym do żab. Objawienie Jana, rozdział szesnasty, wersety trzynasty i czternasty. I widziałem trzy duchy nieczyste, jakby żaby, wychodzące z paszczy smoka i z paszczy zwierzęcia i z ust fałszywego proroka. A są to czyniące cuda duchy demonów, które idą do królów całego świata, aby ich zgromadzić na wojnę w ów wielki dzień Boga Wszechmogącego. Spójrzcie proszę na żabę. Czy patrząc na to zwierzę odnosimy wrażenie, że jest mądre, inteligentne, a jednak podobne do żab duchy zwodnicze poradziły sobie z elitą narodów, co nam bardzo dużo mówi o inteligencji człowieka w porównaniu z inteligencją duchów zwodniczych. To może człowiekowi tylko wydaje się, że jest mądry. A propos inteligencji żab, przypomniał mi się relatywnie stary dowcip o żabie szerokoustnej. To było tak. Król lew zgromadził wszystkie zwierzęta na polanie i kazał pięknym stanąć po swojej lewej stronie, a mądrym po prawej. Wtedy żaba szerokoustna stanęła na środku. Więc król lew pyta, dlaczego tak postąpiłaś? A żaba na to, przecież się nie rozdwoję. Niestety wiele takich pięknych i mądrych żab szerokoustnych, mówiąc obrazowo, próbowało zmienić D N A zborów, w których działały i wielu z nich to się udało. Dlatego dzisiaj jedne zbory przypominają nightclub ze sceną, reflektorami, dymami. Inne zbory przypominają kawiarnię ze sklepikiem pełnym łakoci, a jeszcze inne krzyżówkę atrakcyjnego nightclubu z wypasioną kawiarnią. Ale nie tylko za tym nie warto tęsknić, chociaż trzeba pamiętać. Obnażenia wymaga również wspomnienie nauki, jaką herezjarchowie programowali nas na różne sposoby. Pamiętam kazanie, które trzydzieści lat temu głosił nam herezjarcha odpowiedzialny przed Bogiem między innymi za moją przechrztę.
Mówił wtedy, a w zasadzie krzyczał o wskrzeszeniu Łazarza, opierając swoje przesłanie na tekście Ewangelii Jana, rozdział jedenasty, wersety czterdzieści trzy i czterdzieści cztery. Może zacytuję. A gdy to rzekł, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź! I wyszedł umarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu odejść. On alegorycznie odnosił te słowa do sytuacji, w jakiej znalazł się brat w Chrystusie po tym, gdy podupadł w wierze. I wszystko fajnie, tylko że wiele lat później przeczytałem sobie komentarz do Ewangelii Jana autorstwa Orygenesa. I wtedy ze zdumieniem odkryłem, że tamto kazanie było ordynarnym plagiatem. Ten cwaniaczek bezczelnie cytował słowo w słowo wspomniany komentarz, ale nie powiedział nikomu z nas, że to jest cytat. Przeciwnie, zataił źródło przed słuchaczami i stworzył pozory, że to Duch Święty objawił mu takie, a nie inne zrozumienie tej historii. Tymczasem nie było żadnego objawienia, jedynie sprytnie zamaskowana kradzież depozytu Kościoła i prezentowanie go jako własny. Z drugiej strony, przebiegle kamuflując przed nami starożytne źródła myśli teologicznej, ci sami ludzie podsuwali nam pod nos kretyńskie książki napisane współcześnie, takie jak Kościół świadomy celu albo Kopernik i Żydzi. Gdybyśmy wtedy zmierzyli się z lekturą akt synodów, dokumentów soborów powszechnych, starożytnych katechez i apologii, to nie mielibyśmy już dużej podstaw do utożsamiania się z tymi sektami. Trzydzieści lat temu. Ale trzymano nas w doktrynalnej ciemnicy i machano nam przed nosem protestanckim tłumaczeniem Biblii, które w ogóle nie uwzględnia procesów dziejowych, jakim poddane były wszelkie Pisma Święte. Bo nawet jeśli jacyś protestanci prawidłowo przetłumaczą tekst masorecki tak zwanego Tanach, czyli Tora, prorocy i Pisma, to i tak jedynie utwierdzą błąd, ponieważ już tekst masorecki jest przekrętem i to jest pułapka zastawiona przez Żydów, w którą wpada każdy protestant czytający protestancką Biblię. Brama antymisjonarska. Taką samą pułapką jest zafałszowana przez protestantów historia Kościoła Powszechnego. Przedstawiono nam nieprawidłowy jej obraz. Nie tak było, jak oni sobie napisali w swoich ohydnych publikacjach.
Ale człowiek przekonuje się o tym dopiero wtedy, gdy sam odrobi lekcję z historii. Pozostali natomiast idą po najmniejszej linii oporu i łykają spreparowaną dla potrzeb heretyckiej propagandy wersję wydarzeń, bo są leniwi i nie chce im się tego dokładnie zbadać. Więc gnano ich i nas jak owce do Szeolu, a myśmy nawet o tym nie wiedzieli. Z kolei dzisiaj jest tak, że spotykam się, dajmy na to, z zielonoświątkowcem i mówię mu: nie jestem już zielonoświątkowcem i w żaden sposób nie zamierzam tego środowiska dalej wspierać. A on dalej mówi do mnie jak do zielonoświątkowca. I co ten człowiek sobie myśli? Że zatęsknię za ich sektą, jej klimatem wraz z jej kłamstwami i tymi wszystkimi plagiatami? A może coś jeszcze powinienem dla nich zrobić i odpowiedzieć czynem na takie roszczenia wobec mojej duszy, naśladując w tym żonę Lota? I jeszcze jedno krótkie wspomnienie czegoś, co nazwano ostracyzmem. Mieliśmy do czynienia z fanatykami religijnymi i w pewnym momencie zdaliśmy sobie sprawę z tego, że oni nawet własne rodziny poświęcili na to, co robią, nie mając przy tym żadnych zahamowań czy skrupułów. Wobec własnych rodzin, tym bardziej wobec nas. Czy wiecie, że ostracyzm, ta wulgarna praktyka heretyków, w gruncie rzeczy jest prześladowaniem? I nie wzięła się ona w chrześcijaństwie znikąd, lecz przeniknęła do świata wierzących w Chrystusa z judaizmu? W judaizmie rozwinięto ostracyzm do perfekcji. Tam osobom uznanym przez nich za upadłych robi się pogrzeby, jeszcze za ich życia. Owszem, bywało, że prześladowano chrześcijan aż do krwi i zdarzało się, że prześladowani, stojąc w obliczu męczeńskiej śmierci, zapierali się Pana. Ale zapierać się Chrystusa prześladując innych, tak jak to czynią heretycy, podczas gdy oni sami mają się dobrze i nikt ich nie krzywdzi, to dopiero jest upadek. Można nasiąknąć takim klimatem i samemu później też tak zacząć czynić. W takim razie co robić, żeby ten heretycki ogon przestał się wreszcie za nami ciągnąć i ciągnąć nas z powrotem jak żony Lota? Dobra nowina, istnieje wyjście z tej sytuacji, a receptą na te wszystkie złe wspomnienia jest, posłuchajcie i uwierzcie, wspomnienie, a ściślej nieustające wspominanie drogi pańskiej.
I teraz pytanie za sto punktów. Co to jest Droga Pańska, z czym ona powinna nam nieustannie kojarzyć się i dokąd prowadzi? Otóż, kochani, Droga Pańska to nie jest wizja dla zboru, jak propagują charyzmatycy, łechtając ego swoich adoratorów. To nie jest halacha, jak głoszą duchowi inwalidzi, czyli mesjańscy. Droga Pańska to jest droga krzyżowa. Naśladując Chrystusa obnażamy, a następnie idziemy ukrzyżować wszystko to, co w nas jest niewłaściwe. Ewangelia Mateusza, rozdział szesnasty, wersety dwadzieścia jeden do dwudziestu czterech. Od tej pory zaczął Jezus Chrystus tłumaczyć uczniom swoim, że musi pójść do Jerozolimy, wiele wycierpieć od starszych arcykapłanów i uczonych w piśmie, że musi być zabity i trzeciego dnia wzbudzony z martwych. A Piotr, wziąwszy go na stronę, począł go upominać, mówiąc: miej litość nad sobą, Panie, nie przyjdzie to na ciebie. A on, obróciwszy się, rzekł Piotrowi: idź precz ode mnie, szatanie, jesteś mi zgorszeniem, bo nie myślisz o tym, co boskie, lecz o tym, co ludzkie. Wtedy Jezus rzekł do uczniów swoich: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój i niech idzie za mną. Zwróćcie uwagę na standardową reakcję ciała. Ciało wzbrania się i mówi: nie chcę tego robić, chcę dalej być, bo wie, co je czeka tam na tym wzgórzu. Tymczasem powrót na łono Kościoła i pojednanie się z nim nie może odbyć się inaczej, jak tylko przez krzyż. A później też trzeba będzie już stale mierzyć się z krzyżem Chrystusowym. I być może z tego powodu niewielu zamierza to robić, a cała reszta trzyma się od Kościoła z daleka, ponieważ oni boją się krzyża, wystrzegają się go, a nawet gardzą nim tak, jak wtedy wzgardził nim Piotr. Dlatego wolą heretycką iluzję. Ona jest ich zdaniem bezpieczna, atrakcyjna i pozwala uniknąć cierpień. Natomiast dojrzali duchowo ludzie nie potrzebują nightclubowej wizji czy też wymyślonej halachy, lecz potrzebują wyciszenia i kontemplacji. Zastanowić się w skupieniu nad tym, co naśladując Chrystusa powinni jeszcze ukrzyżować w swoim życiu, żeby jeszcze bardziej podobać się Bogu. I taka jest właśnie praktyka Kościoła historycznego i to od wielu wieków. A jak jest u heretyków? Cóż, niestety heretycy nie mają narzędzia do tego, by takie ukrzyżowanie stale przeprowadzać. Takie narzędzie dostępne jest tylko w Kościele, to znaczy kontemplacja drogi krzyżowej.
Ale skąd niby heretycy mieliby wziąć takie narzędzie, skoro tak wielu z nich brzydzi się znakiem krzyża, nawet jego wizerunku nie stawiają przed swoimi oczami, bo dlaczego usunęli go ze swoich zborów, wystawiając na zewnątrz? A przecież kontemplacja jest skuteczna dopiero wtedy, gdy człowiek oswoi się z wizerunkiem krzyża, aby oswoić się z rolą, z jaką krzyż powinien stale spełniać w jego ziemskiej pielgrzymce. I tutaj potrzebujemy zrobić mały akapit o poruszeniu Bożym. Charyzmatycy bardzo się tym szczycą. Ciągle podkreślają, że tylko to jest spotkaniem z prawdziwym, żywym Bogiem. Dotknął mnie dziś Pan i radość ogromną w sercu mam, śpiewają. Dlatego po takim programowaniu na obrzędy praktykowane stale w kościele historycznym patrzą później z politowaniem. Nie kojarzą im się one z doświadczeniem żywego Boga, lecz raczej z kostnicą. No to powiem wam teraz, jaki jest punkt widzenia człowieka, który owszem, dawno temu też doświadczył poruszenia Bożego, ale nie zatrzymał się na tym etapie, lecz później, naśladując Chrystusa, mierzy się z mocą krzyża. Taki człowiek właśnie na wygłupy charyzmatyków patrzy z politowaniem. Bo nawet gdyby czynili cuda tak wielkie jak Chrystus, to powinni też konsekwentnie skończyć jak Chrystus. Ewangelia Łukasza, rozdział dziewiąty, wersety czterdzieści trzy do czterdzieści pięć. I zdumiewali się wszyscy nad wielkością Boga, lecz gdy wszyscy dziwili się temu wszystkiemu, co czynił, on rzekł do uczniów swoich: Nakłońcie uszu swoich do tych słów. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzkie. Lecz oni nie zrozumieli tego słowa i było ono zakryte przed nimi, tak że nie pojęli go, a bali się go pytać o znaczenie tego słowa. Wydany ludziom, wydany w ich ręce, na ukrzyżowanie. A oni dalej nie rozumieją, że służba Boża to żaden zaszczyt, tylko krzyż. Że nie można sobie żonglować Biblią i wszystko w niej widzieć, tylko nie drogę krzyżową. I że nowy Izrael może być zrodzony tylko w jeden sposób – u stóp krzyża. Podsumowując, istotnie dla wielu droga pańska jest bardzo nie po drodze. A skoro co człowiek sieje, to i żąć będzie, to znaczy dla ciała, heretycy sieją dla ciała, to potem jest tak, że trudno im zaakceptować rzeczywistość prawdziwej i jedynej eklezji oraz uznać ją za obowiązującą normę.
A ta norma nie zmieni się, dlatego tylko w Kościele historycznym, który jest z historią za pan brat, można prawidłowo zmierzyć się z przeszłością i ukrzyżować to, co człowiekowi zostało zasiane i co człowiek zżął. Pokłosie każdej herezji. Tak się działo w każdym pokoleniu. Ciągłe świadectwo i tradycja Kościoła to potwierdzają. Więcej na temat krzyżowania kacerstwa możecie znaleźć na tym kanale w następujących wcześniejszych publikacjach. Uczeń doskonały, Lek na jad węża, Dzieło waszych rąk, Umrzesz, Czas pokuty, Z nami Bóg i Wystarczy przeczytać. Zachęcam do odsłuchania. Bywajcie zdrowi i niech łaska naszego Pana będzie z wami. Amen.